Hej, hej, hej! Masz chęci na zupę z batatów i z cukinii, a na drugie danie na pyszne bułki na parze z szarpanym kurczakiem? Zapraszam do oglądania! Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj gotujemy coś nowego przy użyciu Frienda. Moi drodzy, będzie to zupa krem z batatów i cukinii plus bułki na parze z szarpanym kurczakiem. Przy okazji opowiem Wam o promocji, którą teraz mamy. Friend przy zakupie T M sześć za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. Całość za sto dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. Sama dodatkowa misa kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć, a tutaj za misę, za bazę płacicie, e, sto dziewięćdziesiąt dziewięć funtów. Można to sobie włożyć na raty dwanaście miesięcy, wtedy wyjdzie zero procent lub dostępne są raty ze zwykłym oprocentowaniem nawet na czterdzieści osiem miesięcy. Ale dobra, gotujemy. To będzie obiad dwudaniowy i już się nie mogę doczekać. Jak nigdy sobie tutaj wszystko przygotowałam. Ogólnie to danie ostatnio cały czas wszędzie je widzę, wszędzie. E, na TikToku bardzo rzadko bywam, ale jest na TikToku, jest na Instagramie, jest na Facebooku. Wszyscy to robią, także czas na nas. Dobra, gotujemy. E, tak jak widzicie, Frienda już mam wyciągniętego, zaraz będziemy jego podłączali. E, teraz automatycznie mi tutaj Thermomix kręci, kręci. No i teraz łączy mi się tutaj, e, z Friendem, także Wy tutaj za dużo nic nie musicie robić. Już jest napisane, że connected, czyli już jest połączone. No i dobra, co? Zaczynamy. Do naczynia, mm, dodajemy sto pięćdziesiąt gramów wody. Wiecie, że ja zawsze używam wody z filtra. Wydaje mi się, że taka jest po prostu zdrowsza. Zwłaszcza tutaj w okolicach Birmingham. <laughs> Jeśli tu mieszkacie, to wiecie, że tutaj, e, chloru nie szczędzą. Nie szczędzą, moi drodzy. Dobra, kolejny krok. piętnaście gramów oleju. Ja mam jakiś tutaj słonecznikowy. Kolejny krok, dwadzieścia pięć gramów drożdży świeżych, pokruszonych lub jedno opakowanie suchych. Mam świeżutkie. Od kiedy kupujemy drożdże w polskim sklepie, bo w zwykłym to tak, e, angielskim to jest marna szansa, żeby się dostali, to powiem Wam, że wszystko wyrasta mi zupełnie inaczej i jestem po prostu zakochana w pieczeniu ze świeżymi, y, drożdżami. Ja do tej pory, do nie wiem, powiedziałabym do początku roku, y, piekłam z drożdżami suchymi, ale efekty z drożdży świeżych biją te suche zupełnie na głowę. Dobra, jedną, y, łyżeczkę cukru. Zakładamy tutaj miarę i pokrywę. Kolejny krok. Przez, y, dwie minuty teraz to podgrzewamy, a w międzyczasie wykonujemy kolejny krok. Dolną część przystawki Varoma i wkładu Varoma natusić za pomocą pędzelka i odstawić. To jest nasza Varoma, to jest, e, wkład Varomy. Pędzelek silikonowy, super sprawa. Kiedyś kupiliśmy w T K Maxie, to kosztowało jakieś dwa, jakieś grosze, nie wiem, dwa, trzy funty czy coś w tym stylu. Ja po prostu sobie tutaj nalałam kropelkę. Można to też zrobić, e, ręcznikiem papierowym, bez żadnego problemu. Nic takiego się nie stanie, jeśli nie macie takiego pędzelka. Widzicie, już wszystko jest rozsmarowane. To przypuszczam będzie na nasze bułeczki, żeby wiecie, żeby nam się nie przyklejało. No i baza też już posmarowana, także niech nam to tutaj stoi, a my teraz poczekamy, aż Nam się tutaj woda ugotuje. Zostało tylko trzydzieści sekund, także się nie rozłączamy. Zostanę tutaj z Wami, odłożę już drożdże, wyciągnę mąkę, bo mąki nie przygotowałam, a mąka będzie potrzebna. I ja mam tutaj najzwyklejszą mąkę e, luksusową z Lubelli. pięćset pięćdziesiąt. Do naczynia dodajemy trzysta gramów mąki pszennej. Ja sobie zawsze ściągam pokrywkę i wtedy trzeba pamiętać o wytarowaniu urządzenia znowu, no bo oczywiście pokaże nam minus. Dobra, mąka pszenna trzysta gramów. Uważajcie z tą mąką, bo, bo można łatwo przesypać, a jak jest woda, to za łatwo nie wyciągniecie. Dodajemy jedną łyżeczkę soli. Zakładamy miarkę, zakładamy pokrywkę i teraz przez dwie minuty wyrabiamy ciasto. Dwie minuty później ciasto przekładamy na oprószony mąką blat. Wyszło nam ciasto? Wyszło. Także ja pójdę sobie w tamtym kierunku. Także wyciągamy ciasto na mączek, na mączkę tutaj bardzo ładnie nam wszystko odeszło. O, zobaczcie, bardzo ładnie nam wszystko odeszło. I tutaj jest napisane, żeby to wymyć, ale my nie będziemy tego robili, ale też jest taka opcja od razu, dodajecie wodę, dodajecie troszkę octu, to jest opcjonalne, żeby to wymyć, ale dlatego, że jest tutaj tak maletko, ja tak po prostu to szybko przemyję tutaj gąbeczką sobie. Tu jest wszystko super przemyślane, bo tu Wam się wymyło przez kilka minut, a my w międzyczasie tutaj wyrabiamy ciasto. Zobaczcie, znaczy nie wyrabiamy ciasto, już jest wyrobione, ale musimy je podzielić na dwanaście części, także poczekajcie. Ja zrobiłam jedenaście, no i tak za dużo powinnam zrobić, powiem Wam szczerze, mniej, no bo my jesteśmy tylko w dwójkę, ale dobra, niechaj będzie. Także formułujemy z tego teraz kuleczki. Takie cztery kuleczki umieszczamy na dole w waromie. Raz, dwa, cztery. Tutaj też się musimy upewniać, jak będziecie, zaraz, zaraz Wam pokażę, jak będziemy układać te bułki, żeby nie pozakrywać wszystkich otworów, um, jeśli chodzi o waromę, no bo oczywiście ta para musi nam tutaj gdzieś uchodzić. Jedne będą mniejsze, drugie będą większe. Tutaj nikt z bicza nie będzie y, strzelał, nikt z miarką i z wagą nie będzie chodził. I mało tego, nie robimy tego jedzenia na wystawę żadną, ani na konkurs. Cztery. Tutaj mamy resztę. Odstawiamy do wyrośnięcia na jakieś dziesięć minut, także wiecie co ja zrobię? Ja to po prostu tutaj sobie przykryję jeszcze. W międzyczasie wytrę blat i zaraz do Was wracam. Tutaj bułeczki wyrastają, moi drodzy, to chciałabym Wam przypomnieć, że jest możliwość zarobienia swojego Thermomixa. Wiecie, jeśli z jakichś powodów nie chcecie wydawać pieniążków i chcecie spróbować swoich sił w byciu przedstawicielem, to jak najbardziej. Napiszcie do mnie, odezwijcie się do mnie, tutaj macie mój numer telefonu, albo na WhatsAppie, albo zadzwońcie, albo napiszcie na maila. Ja Wam wszyściusieńko wytłumaczę. Możecie swojego zarobić, albo jeśli chcecie swoją pasję, tak jak ja, która kupiłam swojego Thermomixa i swoją pasję po prostu przekazywać dalej, to możecie od razu wskoczyć na zarobki. Jeżeli macie jakieś pytania na ten temat, to też Wam poodpowiadam.
A my co? Przypuszczam, że robimy tutaj już dalej. Bułeczki niech tam dalej wyrastają, ale tutaj widzę, że jest dalsza część przepisu, także możemy robić. Dodajemy sto gramów cebuli, tak jak mówię, ja sobie wszystko przygotowałam, jak nigdy, ale też dosyć yy, mi się spieszy. Mamy sto trzynaście, znowu nie szkodzi, nikt tutaj nie będzie z niczego strzelał. E, mamy imbir świeży albo w proszku i to jest opcja opcjonalna. E, ja mam mniej, mam raptem trzy gramy. jeden dwa ząbki czosnku dajemy, dwadzieścia gramów oleju, znowu bierzemy olej słonecznikowy. A jeszcze tutaj bym coś chciała powiedzieć. Ja y, mam taki filmik dla osób, które kupiły u mnie Thermomixa z takimi najważniejszymi y, informacjami. Praktycznie, miałam już praktycznie zrobione, ale niestety usunęłam filmy, usunęłam materiał. Także muszę dograć albo wszystko od początku nagrać. I dla wszystkich, którzy u mnie tak kupili Thermomixa i kto chciałby właśnie taki filmik z obsługą, co robić, czego nie robić. Jeżeli chcecie właśnie sobie coś przypomnieć, to dajcie znać, e, najlepiej na maila e, i ja Wam wyślę prywatny film, ale mam nadzieję, że zrobię go no, w przyszłym tygodniu. Już miał być tydzień temu, e, no ale niestety, no patrzę, nie ma materiału, także przez jakąś dziwną pomyłkę usunęłam. Zakładamy miarkę i przez pięć sekund na obrotach pięć wszystko siekamy. Następny krok, wszystko zgarniamy kopystką, to po prostu róbcie to w ten sposób, moi drodzy. Widzicie? W ten sposób po ściankach, żeby nie uszkodzić sobie właśnie kopystki. Wszystko zgarnięte. Teraz, moi drodzy, będzie najpiękniejszy zapach w domu, bo na pokrywkę nakładamy koszyk. Będziemy to wszystko tutaj podsmażać. trzy minuty, obroty jeden, sto dwadzieścia stopni. Oczywiście Thermomix Wam wszystko sam ustawia. Jeżeli gotujecie wedle przepisów, to on Wam wszystko mówi. On Wam mówi, ile soli macie, od razu wliczoną wagę, on Wam mówi, ile pieprzu, nie wiem, ustawia Wam um, temperaturę, podświetla Wam, gdzie macie przekręcić przekrętnik, także tutaj naprawdę on Was tak wyręcza, że nie ma szans, żeby popełnić jakąś pomyłkę. Tak jak mówiłam, zapach po domu unosi się nieludzki, cebula, czosnek. Mm. Kto lubi, ja uwielbiam. Dodajemy pięćset lub pięćset pięćdziesiąt gramów batatów pokrojonych na kawałki. Kawałki kroimy takie. Pamiętajcie, jakkolwiek kroicie warzywa, żeby one zawsze przeszły przez tą dziurkę. Jeśli tak zrobicie, to będzie ok. Dobra, dajemy te bataty. dwieście gramów cukinii pokrojonej na kawałki. Już Wam mówiłam, cukinia z naszego ogrodu. Znaczy nie, tutaj nie mówiłam, we vlogu mówiłam. Jeśli nie oglądacie naszych vlogów, to zachęcam. Dobra, mam cukinię. Zakładamy znowu pokrywkę. Na pokrywkę tym razem zakładamy miarkę i wszystko przez pięć sekund na obrotach pięć yy, zdrabiamy. Zobaczmy, jak to wyszło. Nie mam pojęcia. Fuhu, pięć sekund, moi drodzy. pięć sekund na bataty i na cukinię to jest O tym właśnie mówię. To jest moc. To jest moc. Dobra, dodajemy litr wody, tysiąc gramów. Tutaj znowu nam wszystko wylicza. Dodajemy teraz do wody pół łyżeczkę, łyżeczki soli, jedną czwartą, jedną drugą pieprzu czarnego, mielonego. Ja troszeczkę jego na świeżo zmielę, pewnie troszeczkę więcej niż polecane. Następny krok, dwie łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego i właśnie dzisiaj robiłam, także tutaj mam taki, taki maleńki słoiczek, bo zrobiłam dwa. To musicie mieć zawsze w domu. Moja mama jeszcze zawsze robi e, mięsny lub e, drobiowy, nie wiem, nie pamiętam teraz, który, drobiowy chyba. Ja powiem Wam, nie robiłam jeszcze, ale u mamy jak jestem, to e, zawsze jem i jest przepyszny. Teraz co tutaj naczynie przekładamy do frenda. O, czyli bierzemy całą zupkę, wkładamy do frenda, nałożyć przystawkę Varoma z bułkami. A, to też tutaj będzie, widzicie, mówiłam, że nie robiłam tego przepisu. Czy one nam chociaż troszeczkę urosły? No troszeczkę. Troszeczkę, troszeczkę urosły. Tak więc, dobra, dajemy to tu, może ja to troszeczkę odsunę, bo mamy tutaj szafkę. Nakładamy oczywiście przykrywkę i teraz Thermomix nam wszystko do frenda przesyła. I tutaj widzimy, przez trzydzieści minut będzie nam się gotowała y, zupa z bułkami. Robimy wyślij. Teraz tutaj wszystko się wysłało. Przekręcamy i już nam się pięknie gotuje. W tym czasie przygotować szarpanego kurczaka. Drugie naczynie miksujące, czyli to, które dostajecie przy zakupie Frenda lub jeśli macie osobną misę, umieszczamy znowu w Thermomixie. Następnie dodajemy tutaj trzy gałązki natki pietruszki. Dalej jeden, dwa ząbki czosnku. Nakrywamy wszystko i przez trzy sekundy na obrotach osiem wszystko siekamy. Zobaczcie, to nam tak wszystko posiekało, widzicie? Zostało się wszystko na ściankach. Tak więc teraz tutaj wszystko zgarniamy na dno. Jeśli na przykład macie ogród albo jeżeli kupujecie sobie natkę pietruszki lub koperek lub inne rzeczy i mrozicie w takich dużych ilościach, no to świetna też opcja. Widzicie, to było kilka sekund i jest wszystko pięknie, ładnie posiekane. Teraz dodajemy tutaj czterysta gramów krojonych pomidorów z puszki, trzysta osiemdziesiąt cztery. Jak zwykle małe oszukaństwo. Ja tutaj jeszcze daję taką maleńką, maleńką ciupkę wody, żeby po prostu z tych ścianek ten sos pomidorowy wymyć. Dolewam. czterysta pięćset gramów piersi z kurczaka bez kości, pokrojone na trzy czterocentymetrowe kawałki. Mamy, mamy, dodajemy. Dodajemy trzydzieści gramów sosu sojowego. Ja mam akurat light. Nie wiem, czy wiecie, akurat tego kurczaka szarpanego z tego przepisu nie robiłam, ale jest jeszcze taki inny przepis z kurczakiem szarpanym, to jest chyba miska z tym, z tym kurczakiem i Boże, jaki on jest pyszny. Kolejny krok.
pięć gramów cukru opcjonalnie, no to damy może troszeczkę mniej. Dałam dwa. Pół łyżeczki nawet nie. Jedną łyżeczkę papryki słodkiej mielonej. Jedna czwarta, trzy czwarte papryki mielonej y, ostrej, to jest opcjonalnie, no ale jak no, my oczywiście dodajemy paprykę ostrą. Na wierzch znowu dajemy koszyk i teraz przez dwadzieścia minut na jedyneczce, na obrotach wstecznych, na waromie nam się to będzie gotowało. I zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Tutaj będzie dwadzieścia minut, tutaj zostało dwadzieścia cztery minuty. Także wiecie, jak sobie wszystko przygotujecie, jeżeli ja bym wszystko na bieżąco przygotowywała i szukała, no to pewnie bym się zgrała idealnie z czasem dwadzieścia dwadzieścia. Teraz nam tutaj będzie odparowywało, a my się widzimy za dwadzieścia minut. Kurczak nam się skończył gotować, także mówi nam, aby ściągnąć koszyk i założyć miarkę. Przekręcamy na obroty cztery. Teraz nam się wszystko rozdrabnia. Teraz wyciągamy naczynie z obudowy i odstawiamy. Czekajcie, zobaczymy tego kurczaka. Tu nam jeszcze zostały trzy minuty. Kto lubi szarpanego kurczaka? Zobaczcie na to. Widzicie? Wow. Dobra, gdy stacja Thermomix Friend zasygnalizuje koniec, zdjąć przystawkę Varoma i odstawić. Tak więc ja tutaj mam deskę, położę sobie deskę, złapię to i odstawiam. Kolejny krok, przełożyć naczynie miksujące stąd do Thermomixa. Naczynie miksujące to jest właśnie nasza misa z nożami. Teraz wszystko blendujemy, funkcja blender przez jedną minutę. Także mamy wszystko, tak jak mówiłam, ustawione. Jedyne co robimy, to przesuwamy przycisk i wszystko przez minutę nam się tutaj fajnie e, miksuje. Zupę krem z batatów i cukinii podawać jako pierwsze danie. Bułki na parze przekroić w poprzek, wypełnić szarpanym kurczakiem, udekorować natką pietruszki i podawać jako drugie danie. Już Wam pokazuję, jak nam wyrosły te bułeczki. Tu są bułeczki, mówiłam Wam, że nie robiłam, nie, nie strzelałam, tutaj nie odmierzałam. O Jezu, jakie to będzie przepyszne. Także dobra, ja się biorę za nakładanie. Za chwileczkę Wam pokażę danie gotowe i co. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie kilku minut ze mną. Pozdrawiam Was i zapraszam na następny film lub vlog lub cokolwiek będzie. Buziaki, pa pa!